Przypominam po raz kolejny. Jazda bez uprawnień w Niemczech grozi karą grzywny lub karą pozbawienia wolności do roku. Często myli Wam się to i nie wiecie, czy macie zakaz jazdy, czy macie odebrane uprawnienia. Jeżeli kierowaliście pojazd mechaniczny pod wpływem twardych tutaj substancji narkotyków, to um, kończy się to odebraniem uprawnień w Niemczech. Co to znaczy? To znaczy, że żeby móc poruszać się legalnie po niemieckich drogach, należy wszcząć procedurę odzyskiwania uprawnień, składając odpowiedni wniosek w odpowiednim urzędzie w Niemczech i kończy się to też skierowaniem na badanie medyczno-psychologiczne, tak zwane M P U. Jeżeli nie wiesz, gdzie masz swoje dokumenty, nie jesteś pewien, czy to jest zakaz tylko czasowy, czy odebranie uprawnień mm, z blokadą tam minimum sześć miesięcy. Jeżeli nie rozróżniasz tego, to my jesteśmy po to, żeby Ci to wytłumaczyć. Wyślij mi swoje dokumenty, napisz mi we wiadomości prywatnej, że chcesz takiej porady. Właśnie rozmawiałam z panem, który no nie ma dokumentów, będzie szukał w Polsce, ale na dziewięćdziesiąt, nawet więcej procent wiem o tym, że ma odebrane uprawnienia z tego, co opowiada. Dlatego trzeba się przesiąść w takiej sytuacji, jeżeli mieszkasz gdzieś na wiosce, masz do pracy ileś tam kilometrów, na komunikację miejską najlepiej, to zalecam, lub rowerem, lub znaleźć sobie kogoś z pracy, kto być może dojeżdża po drodze, może cię zabrać um, do twojego miejsca pracy. Tu trzeba poszukać tych innych możliwości i nie narażać się na kolejne przestępstwo, na kolejne niemiłe konsekwencje, które w konsekwencji mogą spowodować, że odzyskanie prawa jazdy w Niemczech będzie trudniejsze, bardziej kosztowne, a tego nie chcemy. Także życzę Ci dobrego wieczoru. Do usłyszenia.